Witajcie kochani! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o mniszku lekarskim, który znamy z okolicznych trawników, łąk i parków. Roślina ta nosi nazwę dmuchawca i jest pospolitym chwastem występującym w całej Polsce. Najpierw powstają żółte kwiatki, a następnie w okresie owocowania przybierają one postać dmuchawców i rozsiewają się wszędzie wraz z wiatrem, nawet na odległość pięćset metrów lub więcej. Mniszek lekarski kwitnie w kwietniu, ale jego kwiatostany warto zbierać tylko z miejsc oddalonych od ulic i domów. Jest to roślina o wielu właściwościach prozdrowotnych i w ziołolecznictwie wykorzystuje się ją do celów leczniczych, w tym wykorzystuje się korzeń, żółte kwiaty i zielone liście. Z mniszka lekarskiego można przygotować napar, sałatkę, miód, a także syrop, o czym powiem w dalszej części tego filmu. Ale jak odróżnić mniszka lekarskiego od mlecza polnego? Mniszek lekarski ma właściwości lecznicze, a mleczem polnym można się zatruć. Więc powtarzam, mniszek lekarski jest często mylony z mleczem polnym, więc aby rozróżnić te dwie rośliny, to należy przyjrzeć się łodygom tych roślin. W mniszku lekarskim każdy kwiat pojawia się na jednej łodydze, a w mleczu polnym z jednej łodygi odchodzą liczne boczne pędy zakończone kwiatami. Mniszek lekarski wspomaga pracę wątroby i jest to roślina żółciopędna, czyli pobudza wątrobę do produkcji żółci i ułatwia jej przepływ przez drogi żółciowe do dwunastnicy, bo zmniejsza napięcie i opór mięśni gładkich i jest korzystna dla osób chorych na wątrobę. Również uwalnia toksyny z wątroby, czyli mniszek pomaga w detoksyfikacji wątroby. Roślina ta ułatwia przepływ żółci do dwunastnicy, osłabia stany skurczowe w przewodach żółciowych i pęcherzyku żółciowym. Stosuje się ją w stanach zapalnych wątroby i w dolegliwościach związanych z kamicą żółciową. Mniszek lekarski zwiększa wydzielanie również soku żołądkowego, ułatwia trawienie pokarmów i wzmacnia apetyt.
Stosowany jest przy niestrawnościach, wzdęciach, uczuciu ciężkości po jedzeniu i powoduje zwiększenie wydzielanie, zwiększone wydzielanie kwasu solnego w żołądku. Więc mniszek lekarski jest skuteczny w niwelowaniu problemów żołądkowo-jelitowych. Ponadto mniszek działa przepłukująco na kłębuszki i filtry nerkowe. Działa moczopędnie i wydala związki azotowe z moczem. Mniszek lekarski zwiększa wydzielanie moczu bez wypłukiwania potasu. Działanie moczopędne pomaga w pozbywaniu się toksyn z organizmu. Usuwa obrzęki związane z, wydol- z niewydolnością serca. Pomocny przy infekcjach dróg moczowych i zatrzymaniu wody w organizmie. Mniszek lekarski stosowany jest w chorobach dróg moczowych, przy zwiększonym poziomie mocznika oraz w trudnościach oddawania moczu. Ponadto mniszek lekarski obniża poziom cukru we krwi i pomocny jest w walce z cukrzycą, bo wpływa on na regulowanie gospodarki węglowodanowej organizmu. Spowalnia on wchłanianie cukru z jedzenia i obniża indeks glikemiczny. Gdy połączymy to z prawidłową dietą, to w ten sposób możemy regulować poziom cukru we krwi. Korzeń mniszka zawiera inulinę, czyli błonnik wspierający gospodarkę cukrową, a szczególnie u osób z insulinoodpornością lub cukrzycą typu dwa. Poza tym mniszek lekarski walczy również z nadwagą, bo zawarta w mniszku inulina oprócz regulowania cukru we krwi ma właściwości hamujące łaknienie i zwiększa uczucie sytości. Regularne picie naparu z kwiatów mniszka lekarskiego jest korzystne dla zredukowania masy ciała. Mniszek lekarski wspiera odporność organizmu, bo zawiera on antyoksydanty, witaminę C i beta-karoten. Ponadto ma działanie przeciwzapalne i przeciwwirusowe. Neutralizuje on wolne rodniki i może wspomagać leczenie chorób przewlekłych, na przykład reumatoidalne zapalenie stawów. Nie każdy wie, że wyciąg z mniszka lekarskiego działa również przeciwnowotworowo, szczególnie u osób chorujących na raka skóry, tak zwanego czerniaka skóry.
Ponadto mniszek lekarski wspiera zdrowie skóry i stosowany jest zewnętrznie w maściach, bo pomaga przy trądziku, wypryskach i egzemie. Działa też lekko przeciwbakteryjnie i oczyszczająco. Mniszek lekarski koi stany zapalne skóry, leczy ciemne plamy na twarzy, czyraki i tak dalej. Mniszek lekarski ma również działanie przeciwzapalne i przyspiesza gojenie się ran. Doskonale sprawdza się na kurzajki i brodawki. Liście mniszka lekarskiego można spożywać w postaci surowej, bo jest to naturalne źródło witamin oraz świeże liście doskonale sprawdzają się jako dodatek do sałatek, a napar z liści stosowany jest na trawienie i jako lekki środek moczopędny i oczyszczający. A teraz podam przepis na herbatkę z mniszka lekarskiego na wątrobę i trawienie. Bierzemy jedną łyżeczkę suszonego korzenia mniszka lekarskiego lub suszonych liści, ewentualnie dwie do trzech łyżek świeżych liści. Do tego bierzemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody, zaparzamy, czyli trzymamy pod przykryciem przez dziesięć minut, przecedzamy i gotowe. Można też później dodać miód i cytrynę do smaku. Należy pić pół szklanki takiego naparu trzy razy dziennie, najlepiej trzydzieści minut przed posiłkiem. Kurację można stosować przez dwa trzy tygodnie, a potem należy zrobić przerwę. Napar z samego kwiatu stosuje się przy zapaleniu przydatków i zakłóceniach miesiączkowania. Kwiaty po wcześniejszym umyciu zalewa się gorącą wodą, aby zrobić napar i pije się go między posiłkami. Napar z samego korzenia stosuje się przy niedomodze wątroby, kamicy żółciowej, nerwicy żołądka i biegunkach oraz oczyszczaniu organizmu. Można też zrobić sobie wino z kwiatów mniszka lekarskiego. Bierze się dwieście pięćdziesiąt gramów kwiatu, jeden kilogram cukru, dwa litry wody, pięć deko drożdży winnych, miesza się to wszystko razem, wstawia się do ciemnego miejsca na kilka tygodni i gdy kwiat mniszka opadną na dno, to wino zlewa się do butelek i przechowuje się w ciemnym miejscu. Takie wino zażywa się dwa razy dziennie w ilości jednego małego kieliszka przed jedzeniem przy dolegliwościach kobiecych i trawiennych.
Białe mleczko z mniszka natomiast, to właśnie, które pochodzi z rośliny świeżo zerwanej, to smaruje się tym kurzajki i brodawki, które później same znikają. Stosowanie mniszka lekarskiego zewnętrznie na skórę, na kurzajki jest to stary sposób i skuteczny od dawien dawna. Nie każdy również wie, ale mniszek wchodzi w skład mieszanek, takich jak diabetosan, degrosan, normosan, pulmosan, a sam wyciąg z mniszka lekarskiego jest składnikiem proszku, taki, takiego jak gastrochol i płynu cholesol. Można też samemu przygotować maść z mniszka lekarskiego w domu. Wystarczy przygotować macerat olejowy z kwiatostanów mniszka lekarskiego i po zmieszaniu z woskiem pszczelim uzyskujemy maść, którą stosujemy na wszelkiego rodzaju podrażnienia i przesuszenia skóry. Popularny jest również syrop z mniszka lekarskiego, który stosowany jest na przeziębienie i jako środek wykrztuśny. Wystarczy zebrać jeden kilogram kwiatów mniszka lekarskiego i zalać go zimną wodą, następnie gotować na wolnym ogniu przez piętnaście minut. Wywar należy odstawić na jedną dobę, a następnie przecedzić i dodać do niego sok z dwóch cytryn oraz jeden kilogram cukru. Potem znów postawić na małym ogniu do rozpuszczenia się cukru i podgrzewać do momentu uzyskania gęstej konsystencji. Następnie należy go przelać do małych buteleczek. Ale są też przeciwwskazania w stosowaniu mniszka lekarskiego. A mianowicie mniszek lekarski może również wywoływać reakcje alergiczne u niektórych osób, a szczególnie u tych, które chorują na nadkwasotę żołądka, chorobę wrzodową żołądka i dwunastnicy, niedrożność dróg żółciowych oraz osoby chorujące na niewydolność nerek, kobiety w ciąży i matki karmiące. Mniszek lekarski może wchodzić w interakcję z lekami moczopędnymi, przeciwcukrzycowymi i przeciwzakrzepowymi. Dlatego też zawsze należy skonsultować się z lekarzem. To na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Cieszę się, że ze mną jesteście i zapraszam do oglądania następnych znajom- następnych odcinków. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę miłego dnia.
Właśnie rzuciłam pracę, żeby robić dla was filmy. Dajcie suba!